Czym tak naprawdę jest tablica UiGi? Na pewno to przedmiot, którego większość się boi. Ja jestem rodzin i zapraszam do oglądania przerażających nagrań z tablicą UiGi. Na początek historia grupki młodych przyjaciół, chcąc się zabawić, zaczęli wzywać duchy właśnie tą tablicą. Po pewnym czasie śmieszkowania, wszyscy zamarli, jedna z dziewczyn została opętana przez demona i dostała drgawek, którym towarzyszył przerażający śmiech, zobaczcie sami. Zozo, Zozo, Zozo <laughs> -zo the clown. <laughs> that is so creepy. <laughs> Na drugim miejscu film pewnej pary, która bawiąc się tabliczką Luigi, nagrywała film na YouTube. A. W pewnym czasie tej zabawy chłopak dziewczyny zaczął czuć czyjąś obecność. To nie That's you, Cori. It's not me. My fingers are purple and bent. How could I have Corey, been equally? It stopped on no. What does that mean? They don't want to talk to us. I'm not like that. It stopped. Corey, it stopped right on no. You're doing this. You're doing this. I lied. I mean, I, you're, you're, no, you would. That is not right. You no, know I don't like this. No, that. It's, I'm like on Stop. the verge of tears. Like you cannot do that. You cannot tell me that it was like here. It felt like someone pulled. It yanked it, it felt like someone was. Pulled. Grupka naukowców badających zjawiska paranormalne sprawdzała właśnie ową tablicę. Jeden z nich został pozbawiony bodźców, w tym słuchu i wzroku, w celu ułatwienia przyjęcia ciała przez demona. Nagle właśnie ten facet zaczął słyszeć głosy. Gdy byli już na zewnątrz, reszta lała go wodą święconą, która sprawiała mu ból i parowała mu na skórze. you want some more holy water? Yeah. <laughs> just, just <cut> <laughs> you're steaming. Oh, you're steaming. Look at that, dude. you smoking. I'm not even doing that. You getting that? That's not... Yeah, I got it. It's not live right now, but it, I got it. What? Can we go live? Yeah. Can we put something on? is he steaming. Put some on my neck. See if I'm steaming. Am I steaming? <laughs> he's steaming. Oh. Live? Can we check out that steam? Dude. Dude, you're steaming. Put some more on? That's crazy. Zrobiłem to dla nas, zrobiłem to dla mnie, ale nie wyleciało. Czekaj. Wyleciało. Steaming. jest szalone. Po raz kolejny, grupka naukowców badających tablicę Ouija próbuje skontaktować się z duchami. Po włączeniu nagrania dźwięku podczas sesji usłyszeli głos demona. Oh, really okay, yeah. I got chills. I got chills. All right. Okay, okay. All right. All right. What Co the... Co Use this box and say it clear. What do you want? It's a oh, eight. oh. It's a it's a, it was really a deep, malevolent it's voice that like, Ostatni filmik pokazuje poszukiwaczy duchów, którzy próbują się skontaktować z kimś spoza tego świata poprzez tablicę. W pewnym momencie z detektora usłyszeli słowo track. Jeden z mężczyzn zaczął odczuwać silny ból na plecach. Po zdjęciu koszulki okazało się, że miał całe podrapane plecy. Track. Track. Are you making tracks on my body? Yeah, dude, what's does it? Say about? Track? It? it says track. Yeah, T R A C K. Are you no, right, take take like, the shirt like, off, track one. Yeah, just. <laughs> <I need it. laughs> well, well, wait. I don't want to be, like freaking out with nothing. Hold on, just wait, lift wait, it up. Don't. Yeah. The, are you serious? Oh, yeah. oh, dude, you have what? a. Wait, wait, wait. You have three distinct marks. Down I'm the center I'm of your back, and you mark, actually have, deep? dude. There's there's three deep marks. Yeah, it, I'm gonna I'm gonna do the outline. It's basically like like that, dude. <laughs> Yeah, you've got two on the left that converge, and you've got one single, and then okay. one that's of right. Bend, bend, bend over a little. Bend over. It's <laughs> weird, but yeah. Hold on. No, I'm <laughs> trying to get. Yeah, get the. Actually, we want to bump up. The, no, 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 trust me, okay. right. yeah. I was just like. Actually, you've got a bite mark too, Tim. You've got.